Po raz kolejny mamy się czym cieszyć, ponieważ odkryliśmy bliżej nam nieznaną budowlę. Nie chciałbym dzisiaj przesądzać, co to było. Być może to była fontanna, być może studnia, być może zupełnie e, nieznany obiekt. Niemniej jednak jest to interesujące znalezisko, tak pod względem formy, jak i miejsca lokalizacji. Rysuje się stąd konieczność podejścia do tego w sposób profesjonalny i znalezienie, znalezienie sposobu wyeksponowania tego miejsca. Osobiście jestem skłonny przyjąć taki oto tok postępowania. Badamy, dokonujemy pomiarów, czyli wyczerpujemy drogę badawczą, a potem w oparciu o analogię rekonstruujemy budowlę. Po określeniu oczywiście precyzyjnie, co to było, bo nie możemy sobie pozwolić na, na zupełną dowolność. Na dzisiejszym etapie badań takiej jednoznacznej odpowiedzi ode mnie nie otrzymacie. Na początku października będą tu gościły osoby no, wysoce kwalifikowane z tytułami profesorskimi. Świadomie nie używam nazwisk, żeby nie zapeszyć, bo jeszcze nie przyjadą. I, i, i ci, którzy, którzy nas będą wspomagali w interpretacji tych znalezisk, myślę, że przesądzimy w, owym, w tym momencie przesądzimy, co dalej.
I w ten dół jakby zleść, to jest niebo widać.
O tutaj. Ten fragment właśnie jest fajny. Kamienie między cegłami. To samo nam wychodziło na tym dworze.
W internecie rozgorzała po fakcie odkrycia tych dwóch miejsc dyskusja na ten temat, że konserwator chce to wszystko zas- zasypać.
No jeżeli, jeżeli ci panowie dyskutujący w internecie wiedzą, co ja chcę zrobić, no to ja nie mam nic do powiedzenia. Nie, panu natomiast odpowiadam, że nigdy nie było i nie ma w ogóle takiej opcji. Natomiast problemem, który my dyskutujemy z miastem, z ludźmi, zawodowcami, jest jak wyeksponować. Jak wyeksponować świadomie. Świadomie. Nie może to być takie o sobie, bo coś pokażę. Moja teoria i, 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 i powoli ta teoria staje się praktyką, jest następująca. Eksponujemy fragment tego obiektu, ale w ramach ogrodu włoskiego. Włączamy ten obiekt w ekspozycję ogrodową. To nie może być o tak sobie przypadkowo. Dodana wartość musi się pojawić. Na pewno trudno, proszę nie podejrzewać konserwatora, że, że chce coś ukryć, bo to trochę niepoważne. I takie głosy, no nie chcę powiedzieć, mnie obrażają, raczej ci ludzie jako ignoranci sami siebie obrażają.
Jesteśmy w stałym kontakcie, więc reagujemy na to, co, co tu się dzieje yy, i prowadzimy pracę. No, jest to jakaś komplikacja, ale, ale myślę, że sobie poradzimy z tym. Poza tym, no to, to taka, powiem w ten sposób, nie jest to jakaś straszna komplikacja, tylko miła, bo dogrzebujemy się do, do kawałka naszej historii i, i dobrze, bo, bo, bo możemy jakby <laughs> z jednej strony dodać trochę duszy temu parkowi, więcej wiedzy na, na, na jego temat pozyskać, a przy okazji no, trochę też modyfikować. Nie ma rzeczy, które są zdeterminowane od A do Z. Musimy reagować w życiu na, na, na różne zdarzenia i dostosowywać się jakby.
Czy te prace są związane z jakimiś dodatkowymi kosztami? Czy jesteście w stanie się zmieścić w ramach tego projektu rewitalizacji?
No nie mamy jeszcze pełnych wniosków jakby yy, czym będą skutkować, no bo, bo na ten moment jakby mamy znaleziska, będziemy mieli przymiarki do tego, jak przekonstruować projekt, yy, jeśli chodzi o to, żeby pewne rzeczy wyeksponować, no wtedy pokażą się pieniądze.
Nie, tak to oni zerżnęli pewnie.
Na ten moment jakichś obaw wielkich nie ma, bo, bo też i świadomi jesteśmy, żeby, że budżet jest spięty w określonej kwocie. Myślę, że, że sobie poradzimy. O ile nie wykopiemy <laughs> czy jeszcze czegoś ciekawego, więc tutaj na ten, na ten moment jakby obaw nie ma.
Generalnie miasto jest za tym, żeby to zachować, pokazać społeczeństwu, ludziom.
To znaczy na pewno, na pewno w jakiejś części, tu rozmawialiśmy, no ten mur jest, jest dość szeroki. Kłopot polega na tym, że nie mamy pełnej wiedzy, bo jak się okazuje, to jest oczywiście na dzisiaj przypuszczenie, niektóre z tych obiektów z różnego okresu pochodzą. Więc cała stylizacja projektu była na określoną epokę i okres, więc nie da się jakby wszystkiego w jednym, w jednej koncepcji takiej, mówię, plastycznej czy, czy estetycznej pokazać. Na pewno, na pewno nie w całości mur, ale w jakiejś części. Zastanawiamy się, czy, czy nie przenieść na, na fundament tego muru, tego muru, który, który był kiedyś ogrodzeniem dziedzińca pałacowego. Tu jakby wykorzystać ten element fundamentowy, plus z, od, z odkryciem fragmentu tego muru i wyeksponowaniem. Co do tego musimy poczekać, zobaczyć, co to było, bo koncepcje się ścierają dwie. Jedni mówią, że, że to była historycznie studnia. Inna koncepcja jest taka, że to była fontanna, też do końca nie wiemy, przynajmniej my, no ja czekam na jakby wnioski służb konserwatorskich, archeologicznych i wtedy będziemy się zastanawiać. Nawet jeśli jakby nie od, nie od razu zajmiemy się tą budowlą, to jakby nie wstrzymując projektu, możemy zawsze wrócić do tego z pozycji wiedzy, czy, czy zrobić rekonstrukcję, czy, czy no to, to są te elementy, ale tu brakuje mi jakby tego, czym było to historycznie kiedyś.